Bartek Gajos, Polihistor 2.0.
Ernest Wyciszkiewicz, program Centrum Mieroszewskiego.
O, to ja zaczynam, okej. <laughs> Widzicie Państwo, ale mieliśmy...
Bo widzą Państwo, nie ma scenariusza. No.
Tak, nie ma scenariusza, jesteśmy po urlopach, jak widać nie ma tego flow, które zawsze jest.
<laughs>
Nie, ale tak całkiem poważnie, ten odcinek poświęcony jest naszemu konkursowi. Jeśli Państwo pamiętacie, pod koniec ubiegłego roku ogłosiliśmy konkurs Zaprogramuj z nami 2025 rok. Od razu zastrzeżemy, że jeśli ktoś chce się dołączyć w tym momencie i będzie to możliwe, ale będzie troszeczkę inaczej oceniany, no bo te 50 kilka osób, które wzięło udział w tym konkursie i jest cały czas z nami, będziemy traktować, że tak powiem, w tej głównej kategorii zwycięzców, znaczy tej głównej kategorii rywalizujących, natomiast można się do tego konkursu cały czas przyłączyć. No i co, Erneście, na czym ten konkurs polega? W dobie prezydenta Trumpa szczególnie myślę, że on jest bardzo ciekawy.
No, my chcieliśmy sprawdzić, przećwiczyć generalnie, na ile możemy my zaprognozować, zaprogramować przyszłość, może tak. Ja nie lubię słowa przewidywać, bo to kompletnie jest niewykonalne ćwiczenie. Natomiast gdy podchodziliśmy do tego, wiedzieliśmy, że będzie zmiana w Stanach Zjednoczonych. Mieliśmy pewne przypuszczenia co do tego, w którą stronę może zmierzać polityka nowej administracji, jako główny czynnik, który będzie kształtował pewnie sytuację wokół wojny rosyjsko-ukraińskiej. No i tak, no i 3 miesiące mijają, no niecałe 3 miesiące i wszyscy widzimy dynamikę, która towarzyszy wypowiedziom prezydenta Trumpa. Codziennie coś nowego. My sami mamy zawrót głowy i trudno jest w tym galimatiasie wyciągnąć informację ważną, odrzucić szum, wyciągnąć jakąś interpretację z tego, co prezydent Trump na przykład publikuje na swoich kanałach w mediach społecznościowych. Bo jeszcze mamy taką ciekawą rzecz, że polityka zagraniczna, czy informowanie o niej w Stanach Zjednoczonych przeniosło się na trochę inne kanały, co też jest dodatkowym utrudnieniem. No i oczywiście wojna, która toczy się nadal, gdzieś trochę wydaje nam się, że zeszła na plan dalszy z uwagi na to uwagę, którą przyciąga Waszyngton, ale ostatnie dni pokazują, że takie myślenie jest błędne. I w całym tym zalewie informacji no, chcemy spróbować zrozumieć, w którą stronę może zmierzać sytuacja. Zadanie było takie, że no, pierwsza runda polega na tym, że próbujemy oszacować prawdopodobieństwo pewnych scenariuszy. Zaraz przejdziemy do pytań poszczególnych, omówimy to, ale uznaliśmy, że zgodnie z pewną metodologią próby rozmawiania o przyszłości, nie chodzi o to, żeby dzisiaj powiedzieć, co będzie za jakiś czas, tylko żeby umieć aktualizować swoją wiedzę i swoje prognozy.
Tak.
To znaczy, mając doświadczenie ostatnich 3 miesięcy, spróbować spojrzeć na swoje własne analizy sprzed kwartału i zastanowić się wewnętrznie, czy zmienilibyśmy naszą prognozę, czy też nie, czy zostajemy przy tym, co ustaliliśmy. I to jest ten moment kalibracji tak zwanej, do której zapraszamy dzisiaj.
No a cała zabawa trochę polega na tym, to też jeszcze powiedzmy, że chcielibyśmy Państwa przekonać do pewnego sposobu myślenia o przyszłości, żeby nie dać się, naszym zdaniem, wpuszczać w maliny takiego nostradamusowskiego, o rany, jaki przymiotnik mi wyszedł, przewidywania, że coś się wydarzy powiedzmy za rok, za 10 lat, które jest w zasadzie poparte takim, nie wiem, intuicją czy no czy właśnie intuicją, tylko starać się właśnie podejść do tego bardziej profesjonalnie naszym zdaniem, bo to też jest oparte na pewnych lekturach naszych wspólnie z Ernestem, jak to jest zrobione przez profesjonalistów, bo oni w ten sposób to robią. No i Erneście, nie powiedzieliśmy jeszcze o najważniejszej rzeczy, to znaczy to nie jest, że tak powiem, zabawa dla zabawy tylko, natomiast będą nagrody.
Owszem.
5 grudnia będzie rozstrzygnięcie tego konkursu. Nagrodą będzie zestaw książek od Centrum Mieroszewskiego i będzie nagroda niespodzianka, ale o tym poinformujemy 5 grudnia zwycięzcę. No dobra, to co? To może przejdziemy w tym momencie do pytań i konkretnie wyjaśnimy, jak można jeszcze udzielać odpowiedzi, jeśli ktoś chciałby się do tego konkursu dołączyć, a jak można udzielać też kalibracji. To co, Erneście, zaczniesz od pierwszego pytania?
Dobra, jedziemy. Pytanie brzmiało następująco. Jaki będzie stan wojny rosyjsko-ukraińskiej 5 grudnia 2025 roku? I daliśmy takie cztery potencjalne scenariusze. Życie jest bardziej skomplikowane, zdajemy sobie sprawę, ale musieliśmy to jakoś ograniczyć. Więc pierwszy scenariusz zamrożenie, czyli zawieszenie broni co do zasady przestrzegane przez strony, ale ze sporadycznymi atakami rosyjskimi. Drugi scenariusz eskalacja, czyli wzmożenie działań ofensywnych przez Rosję lub defensywnych przez Ukrainę. Zwiększone zaangażowanie różnych środków i sił. Kontynuacja, wojna na wyczerpanie, czyli takie punktowe, intensywne ataki rosyjskie bez przełamania linii frontu i skutkujące wysokimi stratami i zniszczeniami, i też inne, czyli każdy z Państwa może jakiś swój scenariusz narysować i nadać mu prawdopodobieństwo, bo to jest istotne, jeszcze raz powtórzę. To nie chodzi o wybranie jednego scenariusza, ale o szacowanie prawdopodobieństwa. Mamy pulę 100% i przypisujemy z niej odpowiednie prawdopodobieństwo każdemu z tych scenariuszy. Może być 100 na 1, jeżeli jesteśmy pewni, że to będzie miało miejsce, ale też w ten sposób możemy bardziej elastycznie reagować. No dobra, gdzie jesteśmy? Jak uważasz?
Wiesz co, no ja myślę, że cały czas oscylujemy w tym trójkącie zamrożenie, eskalacja, kontynuacja, natomiast dzisiaj moim zdaniem najbliżej jesteśmy scenariusza kontynuacja. Natomiast gdybym dzisiaj miał jakoś udzielać swoich odpowiedzi, to jest sugestia i trochę manipulacja państwem, ale proszę się tym nie sugerować, to najwięcej procentu, jeśli mogę się tak wyrazić, postawiłbym na kontynuację. Nie wiem, czy się zgodzisz ze mną.
No tak, ale to też, wiesz, tu jest taki mechanizm, który też wpływa na nasze prognozowanie, czyli taka szybka reakcja na to, co widzimy w ostatnich tygodniach, prawda? I z jednej strony taki paradoks się pojawia, bo widzimy, że prezydent Trump i jego polityka, czy jego retoryka w zasadzie zmieniają się z dnia na dzień. Często trudno jest przewidzieć, co powie za kilka godzin. Być może jak teraz rozmawiamy, to znów się coś pojawi interesującego. Więc mamy jakby skrajną nieprzewidywalność, niepewność, a jednocześnie popatrz, co robimy. Próbujemy znaleźć takie wypośrodkowane rozwiązanie, kontynuacja, czyli coś, co się dzieje i zaprojektować to, wiesz, na miesiące w przód. I intuicyjnie popieram cię, znaczy też uważam, że to jest coś, co jest bardziej prawdopodobne, ale wewnętrznie widzę tu pewien problem taki poznawczy, znaczy to jest coś, co trochę chyba chciałbym, żeby było, bo widzę potencjalnie gorsze scenariusze i to jest też taki jeden z problemów prognozowania jest to, że każdy z nas ma jakieś preferencje, ja też, Wiem, jak chciałbym, żeby ten konflikt się zakończył, więc jakby zadaniem naszym jest to, żeby odsiać te swoje ideowe trochę przekonania i spojrzeć na dane, które napływają i wyznaczyć ten punkt docelowy, jakby odsuwając trochę go od siebie, od swoich własnych przekonań. Bardzo trudne, może niewykonalne nawet. Natomiast w tej sytuacji też stawiam na kontynuację, ale z takiego powodu, że mam wrażenie, że prezydent Trump chce opuścić piaskownicę, rzucić zabawkami i zająć się innymi problemami i to oczywiście w tym momencie będzie raczej skutkowało pewnym jakby taką inercją, czyli ten konflikt będzie po prostu taką siłą bezwładności zmierzał w tą stronę, którą dzisiaj widzimy, czyli pewnej wojny na wyczerpanie obu stron.
To może jeszcze podajmy, jak mogłaby wyglądać przykładowa odpowiedź, żeby Państwo mieliście jasność, szczególnie ci z Państwa, którzy chcieliby do tego konkursu dołączyć, czyli na przykład moja przykładowa odpowiedź na to pytanie w dniu dzisiejszym wyglądałaby tak, że na kontynuację postawiłbym 50%, na eskalację 25% i na zamrożenie 25%. I wówczas w zależności od tego, gdzie będziemy 5 grudnia 2025 roku, będziemy przemnażać to przez 100 i w ten sposób liczyć punkty. Więc zakładając, że na przykład 5 grudnia 2025 roku będziemy w momencie kontynuacji tego konfliktu, to wówczas zdobyłbym 5 punktów. I na tym to będzie polegać i każde pytanie w ten sposób będzie wyglądało. To co, lecimy do drugiego pytania, Erneście. I drugie pytanie, które zadaliśmy, brzmiało następująco. Czy na Ukrainie pojawią się międzynarodowe siły rozjemcze? Daliśmy 5 możliwości, 5 wariantów. A. Pojawi się kontyngent europejski bez USA. B. Pojawi się kontyngent NATO z USA. C. Pojawi się kontyngent pod egidą Organizacji Narodów Zjednoczonych. D. Nie pojawią się te siły rozjemcze. I E. Inne. I tutaj Państwo, jeśli chcieliście tę odpowiedź wybrać, to musieliście wyjaśnić. Jak byś dzisiaj odpowiedział na to pytanie, Erneście? Co ci podpowiada intuicja analityczna?
Że rozmowy będą trwały dalej i do tej pory się nie pojawią się boots on the ground, jak to ładnie się określa. Zbyt skomplikowany problem, wszyscy o nim rozmawiają, mamy różnego rodzaju koncepcje, pojawiają się brytyjsko-francuskie wizje tego, jak zareagować. Warunkiem jest zakończenie działań aktywnych. Wydaje mi się, że nikt nie wprowadzi tam swoich wojsk w sytuacji takiej, jak mamy dzisiaj do czynienia, czyli tak no, wciąż gwałtownych działań na linii frontu, na linii kontaktu. Więc to jest moim zdaniem zbyt mało czasu, ale to jest też oparte, no właśnie, na pewnej ekstrapolacji tego, co było. No, natomiast ja chciałbym przestrzec, bo Bartek o tym wspomniał tak mimochodem trochę, ale my dokonujemy teraz manipulacji też na państwu, to znaczy to jest jedna z technik, czyli tak zwany priming. Ja mówiąc Państwu to, co my myślimy, generalnie chcemy gdzieś osadzić Państwa myślenie w tych dokładnie parametrach i wpłynąć nieświadomie. Każdy z nas, gdy dostaje taką informację, jakby po raz pierwszy, no to zaczyna wokół niej budować swoją prognozę. Czyli jeżeli ja Państwu powiem teraz, że moim zdaniem kontyngent się nie pojawi, uważam, że to jest takie 80%, To ta informacja zostaje i państwo wokół niej do niej się odnoszą. I zastanawiam się, a może on ma rację, może nie ma racji i ona staje się takim punktem odniesienia dla państwa prognozy. Moja rada, zapomnijcie najlepiej o tym, co powiedziałem, co Bartek powiedział i skupcie się jakby na własnej analizie, spójrzcie wokół, jakie dane napływają, może macie dostęp do informacji, którego my nie mamy, albo jakaś intuicja się pojawi, może macie dobrą wiedzę na temat na przykład kontekstu francuskiego czy brytyjskiego, czy te rozmowy w kontekście wewnętrznym tak naprawdę mają jakiś rezonans, może coś wiemy więcej, znając kontekst wewnętrzny w tych krajach. Więc uważajcie na to, co mówimy teraz, dlatego że my też teraz naprowadzamy w jakimś sensie państwa, a my też bierzemy udział w tym konkursie.
To prawda.
Natomiast nie będziemy sobie przyznawać nagród z pewnością.
<laughs> Jak powiedziałeś o tej manipulacji, to sięgnąłem po kawę i ją wylałem na stół, więc to była jakaś taka moja chyba podprogowa reakcja na wszystko. Ja się generalnie z tobą zgadzam, tylko ja chyba zastanawiałbym się, czy nie zaznaczyć odpowiedzi inne i czy nie napisać kontyngentu koalicji chętnych, która obejmowałaby państwa europejskie przede wszystkim, ale dopisałbym tu jeszcze chyba Kanadę i Japonię, bo ostatnio w mediach pojawiła się informacja na temat tego, że Japończycy będą skłonni współpracować wywiadowczo z Ukraińcami i przesyłać im dane wywiadowcze w miarę swoich oczywiście możliwości, co jak rozumiem byłoby pewnym wypełnieniem luki po potencjalnym możliwym zatrzymaniu przekazywania tych danych wywiadowczych przez Stany Zjednoczone. Ale jesteśmy ciekaw Państwa odpowiedzi, Państwa kalibracji. To co, lecimy do kolejnego pytania.
Sakramentalna przyszłość Rosji, tak?
Tak, dokładnie.
Jakby, no mamy cztery odpowiedzi. Reżim Putina trwa, społeczeństwo jest w marazmie, gospodarka wytrzymuje tą presję, elity są podporządkowane i generalnie to się toczy tak, jak się toczy. Reżim Putina w głębokim kryzysie, postępujące niezadowolenie społeczne i elit, gdzieś tam pojawiają się tąpnięcia, kryzys gospodarczy w tle i zaczyna się to wszystko trząść. Reżim się rozpada, wersja radykalna, optymistyczna pewnie z perspektywy wielu w naszym kraju. Generalnie można sobie wyobrazić tysiące różnych wariantów, jak to się może rozpaść, natomiast mówimy o załamaniu tego systemu politycznego, który widzimy i wreszcie inny. Tych scenariuszy może być więcej, zdajemy sobie sprawę, to jest taki cztery oferty, które Państwu dajemy. W tym innym oczywiście można wpisać swoje własne przemyślenia. Jak spoglądam na kartkę z naszymi danymi, tutaj mamy i śmierć Putina na przykład, i Państwo mieli dużo więcej różnych propozycji. Zachęcamy do nich, bo to też pokazuje, że ta rzeczywistość społeczna, międzynarodowa jest tu daleko bardziej złożona niż jakieś, prawda, rozpisane w 4-5 punktach ankiety. Natomiast no właśnie, moim zdaniem to się tak będzie toczyć. Zbyt mała jest presja. Administracja Trumpa dała tlenu z pewnością Rosji, elitom rosyjskim, dała im takie wewnętrzne przekonanie, Że mimo strat, mimo zagrożeń gospodarczych, mimo kryzysu wewnętrznego, który jednak ma miejsce, mimo problemów pewnych też z mobilizacją, to widzą światło w tunelu i taki reflektor w tunelu. Mają jakby cel, wiedzą, do czego dążą i to, wydaje mi się, nadało pewną nową dynamikę wewnętrzną elitom, które mogą się bardziej skonsolidować, licząc na sukces, na odmrożenie pewnych problemów. Słyszymy dyskusję wprawdzie dementowaną, ale jednak dyskusję o łagodzeniu sankcji, więc mamy taki moment, w którym nawet jeżeli było źle, to dostarczono nowej energii elitom rosyjskim i systemowi i dzięki temu uważam, że do grudnia przetrwa w tej formie mniej więcej, w jakiej go dzisiaj widzimy. A ty co myślisz?
Również się z tobą zgadzam, bardzo zgodni dzisiaj jesteśmy, natomiast trochę dałbym jednak na odpowiedź B, to znaczy, że reżim Putina jest w głębokim kryzysie, bo jednak ta reakcja i to złapanie tlenu pokazuje moim zdaniem, jak w rzeczywistości nieprzyjemnie jest dzisiaj w Rosji i z jakim potencjalnym kryzysem Rosjanie muszą się mierzyć i jak tym kryzysem dotychczas całkiem sprawnie zarządzają, to trzeba im przyznać. Natomiast patrząc na to, jak ta sytuacja wygląda i patrząc na ich reakcję, ja uważam, że ten głęboki kryzys, on nie jest wcale tak daleko. Pytanie, czy my będziemy w stanie, mam na myśli przede wszystkim Europę, plus no Stany Zjednoczone są tutaj oczywiście kluczowym graczem, będziemy w stanie tę presję utrzymać. Na tę chwilę wygląda na to, że nie, więc się tutaj z tobą zgadzam. I przechodzimy do ostatniego pytania. Jaka będzie rola, no właśnie, Elephant in the Room, rola USA w Europie pod koniec 2025 roku i tutaj również daliśmy 5 wariantów. Pierwsza odpowiedź to prezydent Trump ogłosi zamiar wycofania się USA z NATO. Odpowiedź B, prezydent Trump ogłosi zamiar redukcji obecności wojskowej USA w Europie. C, skala dotychczasowej wojskowej obecności w Europie USA zostanie utrzymana. I odpowiedź D, prezydent Trump ogłosi zwiększenie obecności wojskowej USA w Europie. I E, inne wyjaśni. Ja dzisiaj byłbym w stanie chyba najwięcej postawić na odpowiedź B, to znaczy, że będzie ogłoszony zamiar redukcji obecności wojskowej USA w Europie. Zresztą trochę to się chyba już wydarzyło, tylko powiedziałbym, że nie zostało to jeszcze powiedziane tak kawa na ławę wprost.
I tu powiedziałbym, że my mamy sami problem jako organizatorzy konkursu, moim zdaniem, dlatego że i tak chcieliśmy ostrożnie o tym powiedzieć, dlatego że zdajemy sobie sprawę, że tego rodzaju decyzja to nie jest po prostu odpstryknięcie palcami, że w ciągu roku nie zapadnie pewnie formalnie, natomiast chcieliśmy jakoś zaznaczyć, że dojdzie do formalnej, przynajmniej do wypowiedzi prezydenta Trumpa, głównodowodzącego Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych, który zapowie tego rodzaju operacje.
To prawda.
Tyle że polityka komunikacyjna Białego Domu dzisiaj jest taka, że doprawdy trudno jest zrozumieć, co jest czym, czyli co jest oświadczeniem, które należy traktować tak jak klasyczne oświadczenie polityczne, czy jakąś deklarację, zobowiązanie wewnętrzne, polityczne, bo w zasadzie jak zestawimy sobie nawet stronę internetową Departamentu Stanu za pierwszej kadencji Trumpa, gdzie można było regularnie spotykać po prostu stanowisko Departamentu a więc też administracji na określony temat.
To prawda.
To dzisiaj mamy te dosyć niezborne, długie posty Trumpa w tym Social Truth, czyli na tej platformie trumpistów. Trudno jest z nich wyciągnąć cokolwiek. W zasadzie to jest jakieś takie ćwiczenie scholastyczne po prostu, żeby jak wyjąć z tego naprawdę nieuporządkowanego strumienia świadomości informacje, które mogą być kluczowe, jak nadać im wagę, co jest polityką, a co jest po prostu wyrazem emocji bieżących. Więc to jest tak naprawdę kłopot, ja mam taki, że jak my zdefiniujemy to ogłoszenie zamiaru? Bo on może w ciągu tego pół roku ogłosić te wszystkie trzy różne wersje w takiej czy innej postaci, a my będziemy mieli to kłopot z interpretacją.
No tak, to prawda.
No ale to my będziemy sobie z tym radzić, więc moim zdaniem jakby to będzie zależne od efektu tej frustracji związanej z niezdolnością do rozwiązania kryzysu rosyjsko-ukraińskiego. Wtedy zacznie się poszukiwanie kozła ofiarnego. Najprostszym kozłem będzie oczywiście Ukraina i Zełenski. Drugim, zważywszy na niechęć zwłaszcza wiceprezydenta Vance'a do Europy, będzie Europa jako taka. I tutaj słyszymy informacje po wielokroć powtarzane, że to Europa ma się zająć sama sobą, że nie może liczyć na Amerykanów nieustannie. Więc tutaj tego rodzaju symboliczne ogłoszenie decyzji na przykład o przemieszczeniu wojsk, uważam, że prawdopodobieństwo rośnie. O ile w grudniu uważałem, że raczej będzie dużo spekulacji, dużo retoryki, ale decyzji nie będzie. W tym momencie będzie pokusa, aby zareagować, gdy się nie uda doprowadzić do czegoś, do czego Trump chciał doprowadzić, czyli szybkiego rozwiązania tego konfliktu. To nie jest dobry scenariusz dla nas oczywiście, natomiast widzę w tej chwili tego rodzaju sygnały, które płyną z Waszyngtonu. Oczywiście widzimy też z drugiej strony coraz większe problemy tej administracji i wewnętrzne, i problemy sekretarza Hegsetha powiedziałbym, ze szczelnością jego komunikacji ze światem zewnętrznym. Więc być może do tego czasu dojdzie też do rekonstrukcji w ogóle gabinetu Trumpa. I to może też sprawić, że pewne rzeczy zostaną odłożone ad acta, ale dzisiaj tu zmierzałbym bardziej w tą stronę, choć moja pierwsza opinia była raczej taka, że zostanie tak jak jest. Natomiast teraz widzę, że to wahadło się przechodzi trochę w tym kierunku mniej korzystnym dla nas.
Dobrze, to w takim razie przypomnieliśmy Państwu te pytania, przypomnieliśmy zasadę gry, teraz jak wygląda kalibracja Państwa odpowiedzi. Możecie Państwo dowolnie zmieniać swoje odpowiedzi w każdym z tych pytań, albo jeśli nowi uczestnicy, no to możecie udzielać odpowiedzi na każde z tych pytań do 9 maja. Dajemy Państwu 2 tygodnie na to. Prosimy o zamieszczanie komentarzy pod tym filmem na YouTubie, jeśli Państwo chcecie dokonać zmiany swoich odpowiedzi. Naszych słuchaczy podcastowych prosimy o Albo skomentowanie naszego odcinka na Spotify'u, bo jest taka możliwość. Natomiast jeśli nie ma takiej możliwości, to wszystkich innych prosimy o wysłanie maila na adres polihistor@mieroszewski.pl. My to wszystko skrupulatnie wszystko zanotujemy, odnotujemy, poprawimy, no i będziemy dalej obserwować to, co się wszystko dzieje. I co? I na dzisiaj, Erneście, już tyle. Przed majówką jeszcze będziemy mieli dwa odcinki, które będą poświęcone, no cóż, tutaj nie będzie żadnej zagadki, negocjacjom w trójkącie Ukraina, Rosja, Stany Zjednoczone. No może nie w trójkącie, ale i w czworokącie, bo pewnie Europa też tutaj jakąś rolę będzie odgrywać. To co? To tyle chyba, nie?
To tyle, tak i zapraszamy. Zapraszamy gorąco do udziału w naszym konkursie. Również tych z Państwa, którzy nie brali w pierwszej rundzie, coś specjalnego wymyślimy dla nowych uczestników. Myślę, że to może być ciekawe ćwiczenie intelektualne w tak niepewnym momencie dziejowym, w jakim się znajdujemy.
No to tyle. To do zobaczenia. Widzimy się już wkrótce.
Do zobaczenia.